Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, by pomyśleć o tym, co naprawdę stanie się z tymi, którzy zdecydowali się na kremację? W dniu, gdy niebo i ziemia zegną się przed Stwórcą, gdy dźwięk ostatniej trąbki rozbrzmi nad całym stworzeniem, co stanie się z prochami rzuconymi na wiatr? Co pozostanie z tych, którzy zniknęli w ogniu, w morzu, w pyle? Biblia mówi o czasie, w którym wszystko, co istniało, zostanie wezwane z powrotem do życia i żadne ciało, żadna dusza, żadne wspomnienie nie zostanie zapomniane. Wielki Dzień Sądu nie jest odległą metaforą, lecz boską obietnicą, która przekracza ludzkie zrozumienie. Ten dzień nadejdzie i nic nie będzie w stanie go powstrzymać. Będzie chwila, w której czas przestanie istnieć. Zegar ludzkości zatrzyma się, a wszyscy od królów po sługi, od znanych po anonimowych, ukorzą się przed białym tronem. Apokalipsa dwadzieścia jedenaście opisuje scenę z majestatem, którego żadna śmiertelna umysł nie może pojąć. Niebo i ziemia uciekną przed obliczem tego, który zasiada na tronie, a przed nim staną wszyscy umarli, wielcy i mali. Księgi zostaną otwarte, a w nich zapisane będą historie każdej duszy, która kiedykolwiek oddychała pod słońcem. Cisza tej chwili będzie głębsza niż jakikolwiek dźwięk, jaki kiedykolwiek usłyszano. Będzie to moment, w którym cała prawda zostanie objawiona. Ale jest pytanie, które niepokoi wiele serc. A ci, którzy zostali skremowani? Co stanie się z tymi, którzy wybrali przemianę ciała w proch i oddanie go wiatrowi, morzu lub ziemi? Czy znikną na zawsze? Odpowiedź tkwi w nieograniczonej mocy Boga. Ten sam Bóg, który uformował człowieka z prochu ziemi w Księdze Rodzaju dwa siedem, jest tym samym, który ponownie przyniesie życie temu, co wydawało się utracone. Żaden element, żadna cząstka, żadna molekuła nie umknie spojrzeniu tego, który wszystko stworzył. On zna esencję każdego człowieka, niewidoczny wzór każdej komórki, tożsamość każdej duszy. Dla Boga nie ma odległości między prochem a życiem. W pierwszym liście do Koryntian piętnaście pięćdziesiąt dwa Paweł stwierdza, że w mgnieniu oka przy dźwięku ostatniej trąbki umarli powstaną niezniszczalni. Oznacza to, że sposób, w jaki ktoś został pochowany, nie ma żadnej mocy nad boską obietnicą. Ciało fizyczne, czy to zachowane, rozłożone, czy zredukowane do prochu, zostanie przywrócone przez suwerenną wolę Stwórcy. Zmartwychwstanie nie zależy od materii, lecz od rozkazu Boga. Gdy On przemówi, nawet proch posłucha. Morze odda ciała, które przechowało, ziemia wyda swoich umarłych, a nawet wiatr, który niósł prochy skremowanych, zwróci każdą cząstkę na jej miejsce pochodzenia. Żaden człowiek nie zostanie zapomniany. To jest prawda, która pociesza i jednocześnie budzi bojaźń, ponieważ jeśli nic nie umknie Bogu, to również nic nie może się przed Nim ukryć. Zmartwychwstanie będzie powszechne, nie tylko dla sprawiedliwych, lecz także dla tych, którzy wybrali żyć z dala od Chrystusa.
Księga Daniela dwanaście dwa oznajmia, że wielu z tych, którzy śpią w prochu ziemi, obudzi się, jedni do życia wiecznego, a inni do hańby i wiecznego obrzydzenia. Różnica nie będzie w formie śmierci, lecz w wyborze dokonanym za życia. Dopóki żyjemy, mamy przed sobą dwie drogi, jedną prowadzącą do życia, a drugą do zguby. Każda decyzja, każda myśl, każdy niewidoczny czyn kształtuje przeznaczenie duszy. Niektórzy wyobrażają sobie, że kremacja może być duchową przeszkodą, jakby ogień mógł powstrzymać Boga przed działaniem. Ale słowo jest jasne. Ciało jest prochem, a proch wraca do ziemi, jak mówi Księga Koheleta dwanaście siedem. Duch jednak wraca do Boga, który go dał. Kremacja jest jedynie przyspieszoną formą tego, co czas i tak by uczynił. Pochowani czy spaleni, wszystkie ludzkie ciała przemieniają się w proch. Różnica tkwi w tym, kto rządzi przeznaczeniem ducha, a to panowanie należy wyłącznie do Pana. On nie tylko widzi, lecz rozkazuje, by każde życie miało wieczny cel. Gdy trąbka zabrzmi, umarli powstaną z uwielbionymi ciałami, niezniszczalnymi, wolnymi od ograniczeń ciała i bólu. Ogień kremacji nie jest w stanie zgasić boskiego dzieła, przeciwnie, jedynie potwierdza, że nic w tym stworzeniu nie jest trwałe poza Bogiem. Nawet jeśli osoba została rzucona do morza, pochłonięta przez płomienie, połknięta przez ziemię, czy zapomniana przez czas, Stwórca wie, gdzie jest każdy ślad jej istnienia, ponieważ przed nim nic się nie traci. Apokalipsa dwadzieścia trzynaście stwierdza: morze wydało umarłych, którzy w nim byli, a śmierć i Hades wydały umarłych, którzy w nich byli. Żadna naturalna siła, ani śmierć, ani zapomnienie nie może unieważnić boskiego dekretu. Tego dnia wszyscy staną przed białym tronem. Spojrzenie Boga przeniknie wieki, kultury i cywilizacje. Cała ludzkość powstanie. Królowie, którzy rządzili imperiami, i anonimowi, którzy umarli w ciszy, męczennicy wiary i zatwardziali grzesznicy, wszyscy będą tam, ramię w ramię, przed chwałą, której żadne słowo nie jest w stanie opisać. I każda dusza usłyszy, jak wołane jest jej imię. Żaden głos nie pozostanie bez odpowiedzi. Księgi zostaną otwarte, ujawniając wszystko, co było ukryte. Każdy sekret wyjdzie na światło. Prochy skremowanych powstaną ponownie w formie życia, nie dlatego, że ogień stracił moc, lecz dlatego, że moc Boga nigdy nie straciła autorytetu. Niektórzy mogą się zastanawiać, dlaczego Bóg przywróciłby nawet ciało tych, którzy go odrzucili. Ponieważ sąd będzie kompletny. To samo ciało, które grzeszyło, to samo ciało, które poddało się własnej woli, będzie świadkiem przed Stwórcą. Sprawiedliwy otrzyma uwielbione ciało do życia wiecznego, bezbożny niezniszczalne ciało do sądu. W obu przypadkach sprawiedliwość Boga będzie doskonała. Zmartwychwstanie nie jest jedynie pocieszeniem, lecz także rozliczeniem.
Nikt nie będzie mógł powiedzieć: zostałem zapomniany, ponieważ Bóg nie zapomina tego, co stworzył. Gdy ogień kremacji pochłonął ciała, rodziny mogły pomyśleć, że to koniec, że nic nie pozostało poza wspomnieniami. Ale dla Boga każdy proch ma przeznaczenie. On nie potrzebuje kości ani ciała, by przywrócić życie. Tchnienie, które dało początek Adamowi, wciąż wieje nad wszechświatem. A gdy On zdecyduje, że nadeszła godzina, każda dusza usłyszy głos Syna Człowieczego, jak mówi Ewangelia Jana pięć dwadzieścia osiem. Nadchodzi godzina, w której wszyscy, co są w grobach, usłyszą głos Jego. Ci, którzy czynili dobro, powstaną do życia wiecznego. Ci, którzy pogardzili łaską, do potępienia. To jest prawda, która przekracza ludzki strach i objawia majestat Stwórcy. I tak rozumiemy, że problem nigdy nie dotyczył kremacji, lecz zapomnienia, że wieczność jest realna. Bóg nie jest ograniczony materią. On jest Panem nad czasem, nad prochem, nad wiatrem i nad prochami. To, co określa przeznaczenie duszy, nie jest metodą pochówku, lecz relacją z Chrystusem. Ponieważ ciało może zniknąć, ale duch należy do Boga. A On wezwie każdego z powrotem do życia na ostateczne spotkanie przed białym tronem, gdzie nic nie pozostanie ukryte i cała prawda zostanie objawiona. Wielka tajemnica zmartwychwstania polega na tym, że nie zależy ono od stanu ciała, lecz od suwerennej woli Boga. To, co dla ludzi wydaje się niemożliwe, jest dla Stwórcy jedynie naturalnym spełnieniem Jego obietnicy. Od początku czasów Pan demonstrował, że nic nie umknie Jego mocy. On mówi, a wszechświat jest posłuszny. On rozkazuje, a chaos przemienia się w porządek. Ten sam Bóg, który powiedział, niech się stanie światłość, jest tym, który w ostatnim dniu powie, powstańcie. A na dźwięk tego głosu niemożliwe się wydarzy. Prochy rozproszone przez wiatr połączą się, zapomniane ciała zostaną przywrócone, a cała ludzkość powstanie przed tronem sądu. Żadna dusza nie pozostanie uśpiona. To będzie moment, w którym czas przestanie istnieć. Wiecz sześćdziesiąt dziewięć zajmie miejsce godzin, a wszystko, co wcześniej było przemijające, objawi swoją prawdziwą esencję. Zapadnie ciężka cisza, jakby sam wszechświat wstrzymał oddech. Każda osoba będzie wiedziała, bez potrzeby słów, że nadszedł dzień rozliczenia. A w tej chwili pytania, które dziś zadajemy o ciało, o śmierć, o kremację, stracą sens, ponieważ obecność Boga wypełni wszystko. Przed Nim nie będzie wątpliwości, jedynie prawda. Ci, którzy zaufali Chrystusowi, zobaczą, że śmierć nie była końcem, lecz portalem do życia wiecznego. Ich ciała, wcześniej kruche i ograniczone, zostaną przyobleczone w chwałę. Apostoł Paweł opisuje to w pierwszym liście do Koryntian piętnaście pięćdziesiąt trzy. To, co zniszczalne, przyoblecze się w niezniszczalność, a to, co śmiertelne, przyoblecze się w nieśmiertelność. Obietnica zmartwychwstania jest dowodem, że Bóg nie porzuca tego, co stworzył. Ciało fizyczne, nawet gdy zniszczone, jest częścią planu odkupienia. Bóg nie tylko zbawia duszę, On przywraca całe stworzenie. Ta sama moc, która wskrzesiła Jezusa spośród umarłych, jest tą, która przywróci do życia wszystkich, którzy w Niego uwierzyli. Ale będzie to również dzień, w którym wielu zrozumie zbyt późno ciężar wyborów, których dokonali. Sąd ostateczny nie jest jedynie sceną sprawiedliwości, lecz lustrem prawdy. Każde życie zostanie w pełni objawione, a każda decyzja przybierze formę przed tronem. Księgi zostaną otwarte, nie tylko zapisy historii ludzkiej, lecz księga życia, w której zapisane są imiona tych, którzy należą do baranka. Ci, których imiona tam nie będą, doświadczą wiecznego oddzielenia od Boga. Nie dlatego, że zostali skremowani, nie dlatego, że zniknęli, lecz dlatego, że odrzucili miłość i łaskę oferowaną przez Chrystusa. Błąd wielu polega na myśleniu, że wieczność jest odległa, abstrakcyjnym pojęciem, czymś, z czym zmierzy się dopiero po śmierci. Ale prawda jest taka, że wieczne przeznaczenie zaczyna się decydować teraz, przy każdej wyborze, każdej postawie, każdej myśli. Ciało może być oddane ogniu, ale dusza zawsze należeć będzie do kogoś, do Boga lub do wroga. A to oddanie dzieje się codziennie, w gestach, słowach i priorytetach. Dlatego najważniejsze nie jest decydowanie o metodzie pochówku, lecz o tym, kto będzie rządził życiem, zanim nadejdzie koniec. Są tacy, którzy obawiają się kremacji, jakby mogła ona unieważnić nadzieję zmartwychwstania. Ale ten sam ogień, który pochłania ciało, nie jest w stanie zgasić boskiego celu. Ludzka płomień jest ograniczona, tchnienie Boga jest wieczne. On zna niewidzialną substancję duszy, duchowe D N A każdego człowieka. Żaden wiatr, żaden prąd morski, żadna katastrofa nie jest w stanie cofnąć tego, co On postanowił. Słowo mówi w księdze Izajasza czterdzieści dwadzieścia sześć. Podnieście oczy i patrzcie, kto stworzył te rzeczy. Ten, który wyprowadza ich zastęp gwiazdami i woła wszystkie po imieniu. Jeśli On woła każdą gwiazdę nieba, dlaczego nie wezwałby z powrotem każdego człowieka stworzonego na jego obraz? Wielki błąd współczesnej ludzkości polega na zbyt dużym zaufaniu do rozumu i zapominaniu o tajemnicy. Świat szuka naukowych wyjaśnień dla wszystkiego, ale istnieją rzeczywistości poza zasięgiem logiki. Zmartwychwstanie jest jedną z nich. Nie jest to proces biologiczny, lecz akt boski. Jest najwyższą manifestacją mocy Boga nad śmiercią. A w tym akcie kremacja traci jakiekolwiek znaczenie ograniczenia, ponieważ w grę wchodzi nie to, co ogień pochłania, lecz to, co Bóg obiecuje przywrócić. Ciało się rozkłada, ale dusza trwa. Proch się rozprasza, ale duch jest wieczny. Gdy Jezus zmartwychwstał, pokazał, że grób nie jest końcem, lecz początkiem. Jego zwycięstwo nad śmiercią jest gwarancją, że nic nie jest stracone.
A ta sama moc, która go podniosła, zadziała w każdym z nas tego dnia. List do Rzymian osiem jedenaście oznajmia: jeśli duch tego, który wskrzesił Jezusa spośród umarłych, mieszka w was, ten, który wskrzesił Chrystusa spośród umarłych, ożywi również wasze śmiertelne ciała. Oznacza to, że śmierć jest jedynie przerwą, a zmartwychwstanie powrotem do prawdziwego domu. Ciało ziemskie, czy to proch, kości, czy popiół, powróci do życia przemienione, uwielbione i wieczne. Ale w tej tajemnicy jest uroczyste ostrzeżenie. Tak jak zmartwychwstanie będzie powszechne, tak samo sąd. Każda dusza usłyszy wyrok odpowiadający jej życiu. Ci, którzy żyli w świetle, znajdą wieczny pokój. Ci, którzy wybrali ciemność, doświadczą ostatecznego oddzielenia. I nic nie będzie mogło być zmienione w tym momencie. List do Hebrajczyków dziewięć dwadzieścia siedem przypomina nam: a jak postanowione jest ludziom raz umrzeć, a potem sąd. Nie ma reinkarnacji, nie ma drugiej szansy, nie ma negocjacji po śmierci. Czas wyboru jest teraz. Dlatego ta wiadomość nie jest jedynie teologicznym wyjaśnieniem, lecz wezwaniem do sumienia. Sąd ostateczny nie jest groźbą, jest zaproszeniem, jest przypomnieniem, że życie ziemskie jest zbyt krótkie, by żyć bez celu. I że wieczne przeznaczenie jest określane przez wybory, których dokonujemy, dopóki jeszcze oddychamy. Każde uderzenie serca jest okazją, by powiedzieć Bogu tak. Każdy świt jest darem łaski, by żałować, przebaczać, kochać i zaczynać od nowa. Śmierć może nadejść na wiele sposobów, ale zbawienie tylko na jeden – przez Jezusa Chrystusa. Gdy ten dzień nadejdzie, wszyscy staną przed tronem. Oceany się otworzą, pustynie się poruszą, góry się ukorzą, a wiatry przyniosą z powrotem każdy proch rzucony. Będzie to moment, w którym cały wszechświat będzie świadkiem sprawiedliwości Boga. Żadna łza nie zostanie zapomniana, żadne cierpienie nie będzie daremne. Ci, którzy zaufali Chrystusowi, zobaczą swoje imię zapisane w Księdze Życia i usłyszą najbardziej oczekiwane słowa całej wieczności. Przyjdźcie, błogosławieni Ojca mego, posiądźcie królestwo przygotowane dla was od założenia świata. Ewangelia Mateusza dwadzieścia pięć trzydzieści cztery. Ale ci, którzy go odrzucili, usłyszą ciszę wiecznego oddzielenia. Nie dlatego, że zostali skremowani, lecz dlatego, że wybrali żyć bez Zbawiciela. Różnica między prochem a chwałą tkwi w decyzji serca. Dzisiaj, dopóki jest czas, Pan woła każde serce do pokuty. Nie ma znaczenia, czy ciało kiedyś stanie się prochem, ziemią czy popiołem.
To, co definiuje wieczność, jest oddaniem ducha Chrystusowi. Gdy księgi zostaną otwarte, tylko jedno imię będzie się liczyć – Jezus. Kto jest w Nim, nie będzie bał się sądu, lecz znajdzie odpocznienie. Wybierz życie, ponieważ trąbka zabrzmi, a potem nic nie będzie mogło być zmienione. Napisz w komentarzach: oddałem moje życie Jezusowi. Niech ta decyzja będzie wieczna. Amen.